Szukasz wyjątkowego sposobu na ożywienie swojego wnętrza? Dekoracyjna lampa neon L E D to nie tylko oświetlenie, to prawdziwa magia w formie światła. Ustaw ją na komodzie, półce lub blacie biurka i nadaj wnętrzu optymistycznego przekazu. Także lampka pozwala na wybranie sposobu zasilania, możesz podłączyć ją za pomocą kabelka U S B A lub używając trzech baterii typu A A. Podstawka umożliwiająca postawienie neonu na dowolnej płaskiej powierzchni. Dodatkowo podstawka jest wyposażona w wygodny włącznik, dzięki któremu możesz łatwo kontrolować oświetlenie bez konieczności odłączania kabla lub baterii. Gwarantujemy Państwu bezpieczne zakupy, milą obsługę i łatwą reklamację. Zachęcamy do zakupu, a wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie.